I to jest coś, co może zrobić każdy z nas. Ja zacząłem chodzić do Adama na zajęcia i chodziłem dużo dłużej niż teoretycznie powinienem, bo moi kumple tam poszli na, nie wiem, osiem dziesięć sesji z nim, żeby po prostu poprawić sobie nawroty, poprawić sobie efektywność, tą szybkość pływania kraulem. A ja po trzech, czterech zajęciach z nim zrozumiałem, że mimo tego, że jestem ratownikiem, pływam, potrafię holować ludzi cięższych ode mnie, ludzi, którzy ze mną walczą i tak dalej, radzę sobie z tym, ja nie umiem pływać.
Nie czujesz wody.
Nie czuję. W ciągu jednego roku, od ferii do ferii zimowych, zobaczyłem, że tak jak ten basen przepływałem wcześniej na siedemnastu ruchach pływackich, tak zwanych krokach pływackich, po nauce tego Total Immersion zacząłem przepływać to na jedenastu krokach. Czyli zmniejszyłem wydatek energetyczny na przepłynięcie tego samego dystansu o jedną trzecią. I to jest coś, co może zrobić każdy z nas. Ale to tak jak z tym moim pływaniem. Mi się wydawało, że coś umiem. Trafiłem na świetnego trenera, zapłaciłem za to jakieś tam pieniądze, wcale nieduże, i miałem zaparcie, żeby te dwa razy w tygodniu przez kilka miesięcy chodzić i uczyć się rzeczy, które już wiedziałem. On mnie uczył kraula. Kraula, którym pływałem dobrze. Okazało się, że prawda, wcale nie potrafię. To jest informacja, dlaczego o tym mówimy? Bo to jest informacja dla polskich pracowników, przedsiębiorców, urzędników, polityków. Moment, w którym przestajesz się uczyć, przestajesz się rozwijać, przestajesz iść do przodu, to jest moment, w którym akceptujesz miejsce, w którym zostałeś.